Witam Was w kolejnym odcinku Piter w podróży. Dzisiaj zajmiemy się grillowanym rybą, ponieważ jest majówka, a majówka to okres grillowania. Zaczynamy grillować naszą rybkę. Więc ja już ją wcześniej wrzuciłem na grill. Należy ją wcześniej wyfiletować, jak ktoś chce tylko fileta, ja ją wyfiletowałem. I tak, podczas gdy ona się lekko podrumieni, należy dodać niebieskiego bezu i ją trochę przemieszać, nie? Trzeba tak poczekać, przewrócić na drugą stronę. Należy też trochę tak, o, taki trochę lekką czułością dodać roślinę leczniczą. Nie trafiłem. Co ze mnie za kucharz, spadła mi przyprawa. O tak. Lekko trzeba ją trochę tak ociąć i dodać. Proszę bardzo. I proszę bardzo, zbieramy. Dodajemy. Teraz musimy trochę poprzewracać rybkę, a na końcu dodać do smaku ognistej pokrzywy, którą należy wcześniej pociąć, tak jak ja to zrobiłem teraz, i po prostu ją dodać. I teraz musimy poprzewracać rybę i tak przez 10-15 minut ją smażyć na grillu. Wtedy ona będzie taka fajna, będzie miała taki wędzony posmak i naprawdę polecam. Widać, że się nasza ryba zrobiła, przyprawy się zwęgliły i spróbujemy.
Pyszota. Naprawdę pyszne. Udała mi się ta ryba. Ale to nie koniec, bo zapraszam do subowania kanału, łapkowania tego programu, komentowania i postawiania autorskich przepisów. A w przyszłym odcinku zajmiemy się robieniem tego, czego każdy facet musi robić, jak dorośnie. Zachęcam do subowania, komentowania i łapkowania filmiku, a tą niespodzianką, którą zrobimy, kiedy facet już dojrzeje, będziemy robić bimber. A więc rybkę polecam i życzę Państwu smacznego.